W tej chwili pracując z krowami mlecznymi, pamiętajmy o tym, że są to bardzo wymagające zwierzęta. Nieprawidłowe żywienie jest prawie że, rzekłbym, znęcaniem się nad tymi krowami. To jest zwierzę, u której w ciągu godziny przez wątrobę przepływa 1500 litrów krwi. Prawidłowe żywienie jest na dzień dzisiejszy, gdy mówimy o krowach wysokowydajnych, zagadnieniem bardzo, bardzo kluczowym. To ona w ciągu doby ma takie zapotrzebowanie jak my, jeżeli byśmy chcieli 2 maratony dziennie przebiec. A my mówimy o krowie, która daje tylko 40 litrów mleka. Część książek, które mówią na przykład o standardach żywienia, były pisane 20-30 lat temu. Jeżeli będziemy mieli gospodarstwo, gdzie jest krycie naturalne, gdzie chodzi buchaj z krowami, na dobrą sprawę prawie nigdy bym nie wchodził synchronizacją.
Dzień dobry, cześć, witajcie. W dzisiejszym odcinku ponownie towarzyszy mi profesor Wojciech Barański.
Dzień dobry, witam Państwa jeszcze.
Ostatni odcinek skończyliśmy mówiąc o tym, jak bardzo żywienie jest związane z prawidłowym funkcjonowaniem rozrodu w stadzie. Jakby mógł profesor coś na ten temat powiedzieć?
W tej chwili pracując z krowami mlecznymi, <clears throat> pamiętajmy o tym, że są to bardzo wymagające zwierzęta. To przy tej produkcji, która jest w tej chwili standardem, jeśli chodzi o krowy holsztyńsko-fryzyjskie, nieprawidłowe żywienie jest prawie że, rzekłbym, znęcaniem się nad tymi krowami. One genetycznie mają tak duże możliwości, że my musimy, nie tyle my jako lekarze, ale hodowcy z pomocą doradców żywieniowych, z pomocą lekarzy weterynarii również, muszą bardzo mocno skupić się na tym, aby prawidłowo te zwierzęta żywić. To jest niezbędne do tego, aby te krowy były zdrowe, czyli dawały odpowiednią ilość mleka, ale również aby zachodziły w ciążę, aby utrzymały tą ciążę. Takim jak dla mnie, jako dla lekarza, niesamowitym narządem u krów jest wątroba, która jest narządem, który trochę koordynuje wszystkie różne inne narządy i funkcjonowanie krów. Natomiast nieprawidłowe żywienie może być na różnych poziomach. Może być to, z czym kojarzy nam się nieprawidłowe żywienie, czyli po prostu niedożywienie, że te krowy mają za mało jedzenia. Czasami mogą być to sytuacje losowe, no bo mamy suszę, bo mamy powódź, ale nie o tym mówimy, czy przynajmniej nie to ja mam na myśli. Jeżeli chodzi o prawidłowe żywienie, to krowy holsztyńsko-fryzyjskie wysokowydajne możemy trochę porównać do samochodów Formuły 1. Tak samo jak samochodem Formuły 1 nie zajmie się standardowy mechanik, tylko musi być to wysoko wyspecjalizowany człowiek i cała obsługa takiego samochodu wymaga zupełnie innego podejścia. Tak samo krowy holsztyńsko-fryzyjskie wymagają dużo dokładniejszego żywienia, bilansowania różnych parametrów żywieniowych, również innych budynków gospodarskich, innej świadomości hodowcy, innej świadomości lekarza weterynarii również. Stąd to żywienie jest bardzo istotne. Oczywiście patrząc z punktu widzenia lekarskiego, to jest kwestia zbilansowania prawidłowego żywienia pod względem energii, pod względem białka, bo to jest taka baza, podstawa. I do tego będzie dobudowywane zbilansowanie pod względem minerałów, pod względem witamin. Pamiętajmy o tym, że część książek, które mówią na przykład o standardach żywienia, były pisane 20-30 lat temu. Krowy, które mamy dzisiaj, są zupełnie innymi krowami, które jeśli chodzi o zapotrzebowanie, jeżeli chodzi o szybkość metabolizmu. Co to znaczy szybkość metabolizmu? Proszę sobie wyobrazić, że krowa, która produkuje dziennie 40 litrów mleka, wydaje się, no, żaden szał wielki. To jest zwierzę, u której w ciągu godziny przez wątrobę przepływa 1500 litrów krwi. To jest ten wielki metabolizm, bo ta sama krowa, gdy jest zasuszona, to tempo przepływu krwi przez wątrobę spada do 700 kilku litrów. Więc żywienie u krowy jest też, pamiętajmy o tym, raz jest to przeżuwacz, jest to najtrudniejsze zwierzę do bilansowania żywienia ze względu na anatomię, ze względu na swoją fizjologię. To, co krowa zje, musi przejść przez wątrobę. To dlatego ona jest tak newralgicznym narządem, to dlatego ona jest odpowiedzialna za gospodarkę węglowodanową, tłuszczową, białkową. To jest również element układu immunologicznego, o czym w wielu wypadkach ludzie nie mają zielonego pojęcia. I nieprawidłowe żywienie, chociażby z punktu widzenia energii, to będzie miało przełożenie na mniejszą wydajność, czyli po prostu straty dla hodowcy, na częstsze występowanie chorób metabolicznych, czy to w postaci podklinicznej, czy klinicznej, czy również na nieprawidłowe czy słabe efekty rozrodu. Aby krowa zaszła w ciążę, ona musi być najedzona, ona musi mieć wystarczającą ilość energii do funkcjonowania swojego organizmu, do produkcji mleka, to wtedy jest w stanie prowadzić prawidłowo gospodarkę hormonalną swoją własną, jeśli chodzi o rozród. Jeżeli będzie krowa niedożywiona, jeżeli chodzi o substancje energetyczne, nie oczekujmy, że ona będzie miała prawidłowo przebiegający cykl, że ona będzie w stanie utrzymać ciążę. Nie, bo biologicznym priorytetem dla krowy jest, szczególnie holsztyńsko-fryzyjskiej, produkcja mleka. Później będzie utrzymanie ciąży, no ale holsztynofryz chce produkować mleko. Jakie są zapotrzebowania energetyczne? Znowu mamy tą naszą przykładową krowę, co daje tylko 40 litrów mleka. Jak ją porównamy do nas, to ona w ciągu doby ma takie zapotrzebowanie jak my, jeżeli byśmy chcieli 2 maratony dziennie przebiec. To jest niesamowite i ona te 2 maratony przebiega codziennie.
A my mówimy o krowie, która daje tylko 40 litrów mleka. Drugi taki aspekt to jest kwestia białka, bo chociażby dlatego, że część hormonów rozrodowych, które są produkowane przez krowę, to są hormony białkowe. I jeżeli ta krowa będzie żywiona niedoborowo pod względem białka, będzie niezbilansowane żywienie energii i białka, no to ta krowa nie będzie miała z czego produkować po prostu hormonów odpowiedzialnych za owulację, odpowiedzialnych za przebieg cyklu, no bo będzie cały czas konkurencja pomiędzy wymieniem a macicą, a podwzgórzem, a przysadką, która produkuje te hormony.
Macicą, tak?
Ale będzie z kolei w drugą stronę, jeżeli będziemy żywili nieprawidłowo, bo będzie nadmierna ilość białka, to my będziemy powodowali, że to zwierzę będzie podtrute. Odpadem końcowym przemian białkowych jest mocznik, a tak naprawdę na samym początku jest amoniak. Amoniak jest bardzo silną toksyną. Amoniak jest przerabiany w mniej toksyczny mocznik właśnie w wątrobie. To dlatego ta wątroba, oprócz tego, o czym wspominałem wcześniej, będzie dodatkowo obciążona. Mocznik jest mniej toksyczny, co nie znaczy, że nie jest toksyczny. On będzie świetnie przechodził do różnych płynów, chociażby do płynu wewnątrz macicy. On będzie zmieniał pH śluzu macicznego, zmieniając w kierunku zasadowego, co jest niekorzystne dla zarodka. To utrudnia zagnieżdżenie się zarodka, to utrudnia przeżycie zarodka. To dlatego to balansowanie i bilansowanie prawidłowe żywienia energii, białka, to jest ta baza. Do tego dochodzi bilansowanie chociażby witamin, które są niezbędne do prawidłowego przebiegu cyklu. Co to znaczy? Aby ten pęcherzyk na jajniku prawidłowo się rozwijał, aby te wszystkie komórki, które tam są, prawidłowo funkcjonowały, były w stanie wyprodukować odpowiednie hormony, chociażby progesteron, który jest niezbędny do tego, aby utrzymać ciążę. Jeśli nie będzie niektórych witamin, jeżeli one będą niedoborowe, to nie tak, że te krowy nie dostają, ale po prostu dostają za mało, no bo mają metabolizm bardzo przyspieszony, no bo mają zapotrzebowanie, bo produkują niesamowite ilości mleka, więc te witaminy, one nawet jeżeli są dostarczane, to są zużywane przez wszystkie narządy, a czasami po prostu te narządy układu rozrodczego są na samym końcu, bo najpierw ma być mleko, bo to jest w tym wypadku priorytet dla holsztynofryza.
Priorytet.
Podobnie będzie, jeśli chodzi o żywienie mineralne, to co wiadomo przecież w tej chwili, Prawidłowe żywienie mineralne krów zasuszonych to jest profilaktyka chorób klinicznych, takich jak zaleganie, gdzie mamy niedobór wapnia, mamy niedobór magnezu, ale niedobór tych samych minerałów plus niedobór witaminy na przykład D3 będzie miał wpływ na rozród. W jaki sposób? Chociażby dlatego, że będzie zmieniał kurczliwość macicy, jajowodów w czasie inseminacji, w czasie krycia, gdzie plemniki nie będą prawidłowo mogły się przedostawać i nie dojdzie do zapłodnienia. Chociażby coś takiego. Bezwzględnie żywienie, prawidłowe żywienie jest na dzień dzisiejszy, gdy mówimy o krowach wysokowydajnych, czymś, zagadnieniem bardzo, bardzo kluczowym. I do tego jakby zagadnieniem, za które jest odpowiedzialny bezwzględnie rolnik, no bo to w warunkach polskich w większości wypadków to on jest odpowiedzialny za przygotowanie paszy objętościowej. Pasza objętościowa jest bazą. W wielu wypadkach ja się spotkam z opinią, że a to nie ma problemu, poradzimy sobie, bo nadrobimy paszami treściwymi. Nie, nie ma takiej opcji. W wielu wypadkach, jeśli pasza objętościowa będzie złej jakości, paszami treściwymi nie poprawimy tego aż tak mocno. Troszkę, bezwzględnie tak, ale nie zastąpimy jej. Z kolei czasami jest, a no to się lekami poprawi. To doktor wtedy da leki i będzie dobrze. No to też nie działa. Leki nie wszystko są w stanie zastąpić. Leki są potrzebne. Wymyślono je, przebadano je po to, żeby je stosować, ale one mają być pomocą organizmowi, a nie mają go zastępować. Czy to będą leki hormonalne do prowadzenia rozrodu, czy to będą leki takie jak antybiotyki. Antybiotyki działają, tak, ale antybiotyki wspomagają układ odpornościowy zwierzęcia, każdego zwierzęcia. Więc jeżeli ten układ odpornościowy nie będzie prawidłowo działał z powodu niedożywienia, to nie oczekujmy świetnych wyników w leczeniu, nie oczekujmy świetnych wyników przy prowadzeniu rozrodu, no bo po prostu ten organizm nie jest jeszcze w stanie wykorzystać tego, co dają dobrego leki najzwyczajniej na świecie.
Jeżeli podoba Ci się materiał, który oglądasz, daj łapkę w górę i zasubskrybuj nasz kanał, kliknij również dzwoneczek, tak aby nie przegapić kolejnych odcinków. Myślę, że właśnie to, co profesor powiedział, dobrze by było, żeby wybrzmiało, że część hodowców oczekuje tego od lekarza, że lekarz farmakologicznie będzie w stanie zastąpić czy też naprawić to, co się wydarzyło na stole paszowym lub też to, czego zabrakło. No, z tego, co profesor mówi i z tego, co podpowiada doświadczenie i jakby praktyka, no, nie da się po prostu tego zrobić. Pewnych zaniedbań wynikających właśnie z braków w żywieniu nie da się zastąpić farmakologicznie, prawda?
Bezwzględnie tak. Leki są dla zwierząt chorych. To nie jest coś, co my mamy stosować u zwierząt zdrowych, ale zwierzęta zdrowe to znaczy zwierzęta prawidłowo odżywione, zwierzęta utrzymywane w odpowiednich warunkach.
Więc <clears throat> my możemy pomagać zwierzętom, bezwzględnie stosując leki. My możemy pomagać hodowcom, stosując leki, no bo to może ułatwić organizację hodowli. Chociażby niech to będzie cykl, który u krowy standardowo trwa fizjologicznie 3 tygodnie i gdzie mamy okres rujowy, czas rui, to jest 12 godzin do 18, jak podają podręczniki. Natomiast na dzień dzisiejszy będzie to jeszcze krócej. Krowy wysokowydajne mają krótszą ruję, to może być nawet tylko 3 godziny. Natomiast my jesteśmy w stanie pomóc rolnikowi, hodowcy w tym, że my powiemy, kiedy on ma obserwować. On nie musi obserwować tych krów przez całe 3 tygodnie, ale my powiemy te 2 dni. To jest ten okres, kiedy skup się na tych swoich zwierzętach i wtedy będziemy chcieli. Po to mogą być wykorzystywane leki. Natomiast nie, nigdy nie jesteśmy w stanie nadrobić błędów podstawowych, tym bardziej błędów żywieniowych lekami. Raz, że one nie będą skuteczne w wielu wypadkach, to nie znaczy, że nigdy, ale w wielu wypadkach nie będą. Dwa, nie będą miały podstaw też ekonomicznych, no bo to będzie po prostu za drogie w wielu wypadkach ze względu na koszt leków, ale również te koszty pośrednie, czyli nie będą skuteczne. To, co my będziemy chcieli osiągnąć, tego nie osiągniemy. W efekcie hodowca nie będzie zadowolony, lekarz nie będzie zadowolony, no bo on wie, że nie jest w stanie po prostu farmakologią zastąpić prawidłowego postępowania ze zwierzętami, prawidłowego utrzymania i żywienia. Więc leki tak jak najbardziej stosujmy z głową wtedy, kiedy one są potrzebne, ale na pewno nie jest to złote remedium na wszystko i zastąpi całą resztę.
Dobrze, czyli zakładając, że na stole paszowym wszystko jest w porządku, racje żywieniowe są takie, jak być powinny, wszystkie potrzeby fizjologiczne krowy są zapewnione, jak powinna wyglądać skuteczna synchronizacja rui, a raczej ten proces i kontakt hodowcy z lekarzem, tak aby to właśnie było najbardziej efektywne?
Niestety nie. Po pierwsze, ja bym zaczął od tego, że musi i hodowca, i lekarz weterynarii po prostu usiąść, porozmawiać, kto czego oczekuje. Tak, żebyśmy wiedzieli, jaki jest nasz cel. I w tym momencie stosowanie jakiejkolwiek synchronizacji, pamiętajmy o tym, to nie jest remedium, które poprawia rozród. To są metody, to są narzędzia, które my stosujemy po to, żeby ułatwić pracę hodowcy, po to, żeby ułatwić tworzenie grup technologicznych czasami. Oczywiście stosowanie farmakologii jest czasami niezbędne przy bardzo dużych stadach, bo jeżeli mamy stado liczące 2000 krów, gdzie w ciągu dnia w grupie technologicznej, gdzie mamy 300 krów, będziemy mieli 15 krów, które są w rui, no to ciężko je znaleźć. Więc tu musimy sobie wspomagać farmakologią. Natomiast synchronizacja ma być pomocą dla hodowcy prowadzoną przez lekarza. Natomiast mamy różne możliwości. Jeśli chodzi o skomplikowane prowadzenie tego rozrodu, to będzie kwestia gamy leków, którą będziemy używać, ale to będzie oczywiście miało wpływ na koszty, kwestia skuteczności, kwestia to, o czym wcześniej wspominaliśmy, jak szybko będziemy zaczynali wprowadzanie rozrodu, jak bardzo chcemy kontrolować. Pamiętajmy też o tym, szczególnie hodowcy muszą też mieć tego świadomość, że pracując z lekarzem, lekarz też potrzebuje danych. To dlatego chcemy być w stanie wykorzystać dane kliniczne, to dlatego badamy zwierzęta. Chcemy pobierać czasami krew po to, żeby zrobić profile, czy to biochemiczne, czy morfologiczne. Po to jest na przykład kontrola użytkowości mlecznej, którą oferuje Polska Federacja rolnikom, którzy mogą z tego korzystać, bezwzględnie powinni, ale również lekarze powinni z tego korzystać. Po to są nowe technologie, które mogą być wykorzystywane zarówno w kontroli żywienia, ale również w prowadzeniu rozrodu, bo to może nam jako lekarzom pomóc. Stąd synchronizacja, czy jest dobra? Tak, bezwzględnie, tam gdzie będzie to potrzebne. Jeżeli będziemy mieli gospodarstwo, gdzie jest krycie naturalne, gdzie chodzi buchaj z krowami, na dobrą sprawę prawie nigdy bym nie wchodził synchronizacją. No bo jeżeli będziemy jakikolwiek schemat związany z synchronizacją, z podawaniem leków, wiąże się z tym, że my będziemy likwidowali ciałko żółte, czyli jeżeli tam jest potencjalna ciąża, to my ją tracimy. My chcemy niby lepiej, ale kwestia, czy mamy tego świadomość, czy hodowca, który nie mając podstaw czasami wiedzy biologicznej, farmakologicznej, stosując leki bez nadzoru lekarza, no bo jaki to problem podać leki, zrobić zastrzyk? No ale musimy, leczenie ma być leczeniem nacelowanym, wtedy ma to sens. I tak samo synchronizacja, różne metody będą lepiej pasowały w jednym gospodarstwie, inne będą lepsze w drugim, bo to jest kwestia organizacji czasu pracy, to jest kwestia wielkości stada, liczby krów, które są w tym stadzie, jest to kwestia wydajności.
Kwestia celu, do którego dążymy. To pamiętajmy też o tym, to nie jest synchronizacja, nie jest remedium na to, żeby poprawić skuteczność krycia, skuteczność rozrodu. To będzie poprawiało organizację, bezwzględnie tak. Natomiast czy ta skuteczność będzie lepsza, to właśnie będzie uzależnione od tego żywienia, to będzie uzależnione od organizacji, no bo jeżeli mamy w odpowiednim okresie czasowym tą krowę zainseminować, ale my jesteśmy wtedy w polu jako rolnik, albo ktoś, kto ma się tym zająć, zapomniał, stwierdził, że a co za różnica, czy o tej porze za 5 godzin jak przyjadę będzie też dobrze. No właśnie nie, ale żeby ta organizacja była lepsza, to po to musi być synchronizacja na przykład stosowana i kwestia właśnie kiedy, jak szybko, to już jest kwestia porozmawiania, dogadania się lekarza z hodowcą.
Dobrze, dziękuję profesorze. Myślę, że ponownie dużo wiedzy, dużo do przemyśleń zarówno dla lekarzy, jak i dla hodowców. Także dziękuję za dzisiejszy odcinek, profesorze.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję Wam za uwagę. Do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć.